Przy Tomaszowskim Centrum Zdrowia 1 marca otworzono przychodnię podstawowej opieki zdrowotnej. Mieści się ona na parterze w głównym budynku szpitala. Przebudowa i adaptacja pomieszczeń do potrzeb placówki medycznej kosztowały ponad 450 tysięcy złotych.
Inicjatywa ta już rozpoczęła się wiele lat temu i potrzeba utworzenia podstawowej opieki zdrowotnej przy Tomaszowskim Centrum Zdrowia została zainicjowana, z tego co mi wiadomo, kilka lat temu. Istotne działania zostały podjęte w roku poprzednim, gdy jeszcze poprzedni zarząd rozpoczął pracę nad projektem zagospodarowania tego pomieszczenia, które widzimy za naszymi plecami. Intensywne działania zostały podjęte już za mojej kadencji, gdzie to został rozpisany projekt na prace remontowo-budowlane i zagospodarowanie techniczne tego też obiektu. W dalszej części musieliśmy zorganizować całą strukturę lekarzy, pielęgniarek i całego sprzętu. Zostało to wszystko zrealizowane. Narodowy Fundusz Zdrowia przyjął, odebrał wszystkie te pomieszczenia, zarówno pozostałe służby sanepidu i przeciwpożarowe. Dzięki temu z dniem dzisiejszym możemy świadczyć w tych pomieszczeniach świadczenia zdrowotne w ramach podstawowej opieki zdrowotnej.
W przychodni przyjmować będą pediatrzy, interniści i lekarze rodzinni. Na razie głównym lekarzem będzie dr Agnieszka Lechowska. Pełna obsada ma pojawić się od 1 kwietnia. Pacjenci, którzy chcą się przenieść do nowej przychodni, deklaracje mogą składać codziennie od godziny 8 do godziny 18.
To miejsce, którego naprawdę brakowało w naszym szpitalu, czyli tej publicznej opieki, podstawowej opieki zdrowotnej. Ja myślę, że też to, o czym pani przed chwilą powiedziała, czyli też odciążenie niepublicznych POZ-ów z pracy. Wiemy, że może nie w takim stopniu jak wielkie miasta, aglomeracja warszawska czy łódzka, ale w jakimś też borykamy się z kolejkami. Pacjenci, którzy udają się po tą pierwszą podstawową pomoc, często już o godzinie 9 nie mogą wyciągnąć karty, bo wszystkie miejsca są wyczerpane i chorzy wracają do domu bez pomocy zdrowotnej. To na pewno przyczyni się do tego, że takich sytuacji będzie w Tomaszowie coraz mniej. Dlaczego to jest istotne i dlaczego to jest tak atrakcyjne? Otóż chyba nie ma takiego miejsca w Tomaszowie, w niepublicznym zakładzie opieki zdrowotnej, które by miało tak rozległy wachlarz różnej fachowości medycznej. W szpitalu mamy do czynienia z lekarzami, którzy są specjalistami w różnej dziedzinie i będą mogli konsultować te przypadki już tutaj na miejscu, w związku z czym diagnostyka, która jest tą najważniejszym elementem leczenia po profilaktyce, Powinna być w tym miejscu na pewno bardziej skuteczna, lepsza, szybsza, a co za tym idzie, mieszkańcy będą, mam nadzieję, zdrowsi, a jeżeli będą chorzy, to szybko się o tej chorobie dowiedzą i będą mieli szansę na szybkie wyleczenie.
Nie jest wykluczone, że filia publicznego POZ-u, który właśnie rozpoczął działalność przy szpitalu, pojawi się na największym tomaszowskim osiedlu, o co mieszkańcy Niebrowa zabiegają już od lat.
Na pewno będziemy czynić wszystkie starania, my jako miasto, żeby udostępnić konkretne budynki, a nasz tomaszowski szpital, aby zabezpieczyć odpowiednią opiekę medyczną.